Witajcie kochani, na samym początku chciałam Wam podziękować za Wasze zaangażowanie, za Wasze komentarze, modlitwy o mnie, moją służbę, rodzinę, Wasze zaangażowanie również, jeśli chodzi o wspieranie mnie finansowo na moim profilu na Patronite. Gdyby nie Wy, to wszystko by się nie toczyło, nie odbywało. Tak więc wielka buźka dla Was wszystkich za to, że jesteście, że kochacie i że Wasza miłość właśnie przekłada się na działanie, a nie tylko mówicie o tym, że materiały, te filmy są wartościowe. Wszystkie Wasze komentarze czytam, nawet jeżeli nie lajkuję. Trochę już mi jest trudno serduszkować, powiem Wam, bo jest ich tyle, więc troszeczkę nie ogarniam, ale możecie mieć pewność, że każdy jeden Wasz wpis jest przeze mnie zauważony, doceniony, jesteście w moich modlitwach. Jak mieć spełnione życie? Często jako chrześcijanie albo spychamy ten temat jako taki nieskromny, dotyczący ludzi ze świata, no przecież oni chcą być szczęśliwi, oni chcą być spełnieni, dowartościowani, oni gonią za różnymi przyjemnościami w tym życiu, ale również za spełnieniem swoich jakichś marzeń. I my jesteśmy nauczeni, że to jest nieskromne, że to jest takie nieboże, żeby skoncentrować się na sobie. No tak, z jednej strony tak, dlatego że rozumiemy, że to Bóg ma dla nas lepsze rzeczy niż my sami możemy dla siebie wymyśleć. I nie przez to nasze gonienie, przez tą gonitwę osiągamy szczęście, ale to szczęście jest w relacji. Ale z drugiej strony Jezus dużo mówił na temat takiego życia, które jest spełnione, ale spełnione w Bogu. On sam żył takim życiem. Trudno nazwać jego życie mm, szczęśliwym, bo jednak ta końcówka jego życia była bardzo tragiczna i trudna, ale z drugiej strony też to było życie szczęśliwe, ponieważ to było życie spełnione, to było życie w Bogu. To było życie w oparciu o to, kim jest, kim jest Ojciec, miał doskonałe poczucie misji, wiedział, jaki jest kierunek jego życia, nie było w nim niepokoju, nie było w nim jakiegoś rozerwania, tak, wewnętrznego, które często my sami przeżywamy. I dlatego dzisiaj chciałabym, żebyśmy przeczytali sobie z Psalmu trzydziestego szóstego takie dwa wersety, trzy wersety, które mówią właśnie na temat tego prawdziwego chrześcijańskiego spełnienia, tego pożytecznego spełnienia, można powiedzieć, tak? Nie tego, które jest tylko ułudą jakąś dla ludzi tego świata, ale tego spełnienia, które Bóg zaplanował dla człowieka, które oczywiście w całej pełni, że tak powiem, rozwinie się, kiedy już będziemy razem z Nim, ale już teraz możemy go doświadczać. Siódmy, ósmy, dziewiąty werset.
Jak cenne jest Twoje miłosierdzie, Boże! Dlatego synowie ludzcy chronią się w cieniu Twoich skrzydeł. Nasycą się obfitością Twego domu, napoisz ich strumieniem Twoich rozkoszy. U Ciebie bowiem jest źródło życia, w Twojej światłości ujrzymy światłość. Wow, to jest ciekawe, bo ostatnio byłam w kościele w Toruniu i jedna z sióstr podeszła do mnie i rozmawiałyśmy długo o głębokich rzeczach i ona powiedziała, że ma takie słowo dla mnie, że ja ujrzę światło. I tak się zastanawiałam. Okej, to jest bardzo szerokie, ale teraz widzę, że tutaj jest ten dziewiąty werset mówi o oglądaniu światła. Tak myślę, że muszę więcej <laughs> spędzić czasu nad tym wersetem. W każdym razie mowa tutaj jest o obfitości, o nasyceniu, o napojeniu, o rozkoszach, o źródle życia i światłości. To są same takie rzeczy, które są bardzo pozytywne. To są rzeczowniki, czy też czasowniki, które podkreślają ten wymiar życia, który jest taki satysfakcjonujący, taki właśnie syty, obfity, gdzie nie ma biedy, gdzie nie ma braku. To jest Bożą wolą dla człowieka. I zobaczcie, Dawid już w Starym Testamencie tego doświadczał. Twoje miłosierdzie jest cenne, Twoja miłość, Boże, którą Ty okazujesz. Synowie ludzcy chronią się w cieniu Twoich skrzydeł, czyli przychodzą do Boga, żeby się schronić, ponieważ Bóg jest dla nich ratunkiem. I przez tą bliskość zauważcie, że kiedy podchodzimy tak blisko, żeby schronić się pod czyjeś skrzydła, to musimy podejść naprawdę blisko, tak? Musimy podejść tak pod pachę, że tak powiem. Musimy podejść blisko czyjegoś serca. I w tej pozycji, w tej pozycji możemy nasycić się obfitością, obfitością Bożego Domu. Kiedy podchodzimy do Boga bliżej, poznajemy Go, Jego miłość, Jego dobroć, to zaczynamy się sycić tym, kim On jest, jak On nas traktuje, co On do nas mówi, jak On o nas myśli. To wszystko jest dla nas sycące, to jest zaspokajające. Czyli zobaczcie, znowu jest akcent na relacje. To jest to, co ja zawsze mówię. Chrześcijanie często się koncentrują na prawdzie, na pewnych doktrynach, na tak zwanej racji, która również jest ważna, tak? Która również jest w Biblii podkreślana, dlatego że jeżeli źle wierzymy, jeżeli mamy złą doktrynę, jeżeli mamy złe przekonania, wierzymy w jakieś kłamstwa, to również nasze życie będzie w ciemności, więc jakby prawda też jest ważna. Ale zawsze akcent jest na relacje. Dopiero w relacji możemy mieć rację. Dopiero w relacji zaczynamy rozumieć, co tak naprawdę jest prawdą. <laughs> Co tak naprawdę jest prawdą.
Bo wcześniej po prostu jesteśmy jak ślepcy. Musimy doświadczać miłości. Ona otwiera nasze oczy, ona daje nam właściwą perspektywę. Dopiero wtedy nasze serce jest przygotowane do tego, żeby przyjmować tą prawdę, która pochodzi z Bożego serca. Tak więc nasycą się obfitością Twego domu, napoisz ich strumieniem Twoich rozkoszy. To mi się bardzo podoba. Bóg e, chce, byśmy się nasycili Jego rozkoszami, żebyśmy byli napojeni tymi rozkoszami. Rozkosz od razu się kojarzy z czymś grzesznym, niestety w naszym świecie, ale jest też rozkosz związana po prostu z Bożą obecnością, z duchowym życiem, gdzie doświadczamy tak wielkiej przyjemności, takiego właśnie nasycenia, takiego odprężenia, takiej satysfakcji, że jest to rozkoszne, tak? Jest to taki stan, wow, niech trwa, chwilo trwaj, niech to nigdy nie przeminie. I takie coś możemy właśnie mieć, będąc blisko Boga. I dziewiąty werset podsumowuje, dlaczego tak się dzieje. U Ciebie bowiem jest źródło życia. To prawdziwe życie, wiecie, nie taka egzystencja po prostu, ale prawdziwe życie, do którego zostaliśmy stworzeni i powołani, przeznaczeni. Bóg tak to wymyślił. Prawdziwe życie, satysfakcjonujące, radosne, szczęśliwe, spokojne, mądre, tak? Takie wyważone, zrównoważone, gdzie następuje rozwój. To życie pochodzi od Boga. I y, oczywiście żyją też różne istoty, które w Boga nie wierzą albo nie mają świadomości Boga. Y, żyją też ludzie, którzy <laughs> są martwi duchowo i nie mają świadomości Boga. Oni również żyją, ale jest to jakiś tylko rodzaj życia, który za chwileczkę zginie. Y, jakiś rodzaj egzystencji, gdzie po prostu fizjologiczne potrzeby się załatwia, być może nawet jest jakaś myśl, ale to wszystko jest przemijające. Bez tej perspektywy wieczności, bez perspektywy tego, skąd pochodzę, dokąd idę, <laughs> kto jest tutaj w tym wszystkim najważniejszy. Nie jest to pełne życie. Nie jest, nie można powiedzieć, że to jest spełnione życie. Spełnione, czyli takie pełne. Są tam wtedy braki, są tam dziury. Te dziury mogą być zaspokojone tylko przez naszego Boga. Ach, Boże, e, rozkoszą naszą jest spotykać się z Tobą. Rozkoszą jest rozmyślać o Tobie, czytać Twoje słowo, budzić się rano i wiedzieć, że Ty już czekasz na nas, e, kłaść się spać i wiedzieć, że Ty będziesz nas tulił do snu, że Ty będziesz się nami opiekował. Rozkoszą jest dla nas czytanie Twojego słowa, dowiadywanie się coraz to nowych rzeczy o Tobie. Dziękujemy Ci za to, że Ty dajesz nam prawdziwe życie, że u Ciebie jest źródło życia, tego życia wiecznego, który nie przemija i które jest um, prawdziwym życiem, spełnionym życiem, tym takim tłustym.
życiem. Dziękujemy Ci, że dajesz nam obfitość swoich łask, tego wszystkiego, czego potrzebujemy do życia i pobożności. Wystarczy do Ciebie przyjść, żeby doświadczyć Twojej miłości i bliskości. Ty nas gromadzisz pod swoje skrzydła, Ty się nami opiekujesz, my możemy czuć, jak bije Twoje serce i to wszystko jest bardzo, bardzo dobre, bardzo obfite, bardzo tłuste, takie karmiące nas. Nic nie jest w stanie nas tak nakarmić, jak Ty, jak Twoja obecność, jak Twoja osoba. Kiedy patrzymy na Ciebie, to nie chce nam się odwracać wzroku w inną stronę. Chcemy się nasycić Twoim widokiem, chcemy się nasycić Twoją dobrocią, Twoją osobą, która jest tak bogata. Ty jesteś takim nasyceniem naszym. Ty jesteś największą rozkoszą dla naszych oczu, dla naszego życia. Dziękujemy Ci, że objawiłeś się nam i że bez względu na to, czego doświadczamy w tym życiu, już teraz Ciebie możemy znać i już teraz możemy czerpać od Ciebie radość, pokój, sprawiedliwość, ale przede wszystkim właśnie to życie, życie, które jest nieprzemijające i które się nie urwie w momencie, kiedy moje biologiczne ciało już nie będzie w stanie dalej funkcjonować, ale ono będzie trwało. Będzie trwało w Tobie, ponieważ Ty jesteś moim zmartwychwstaniem, moim życiem, tym, który prowadzi mnie poza śmierć. Dziękuję. Amen. Amen, kochani. To jest radosna wiadomość na dzisiaj, tak więc zostawiam Was z tą tłustością Bożego Domu. Skupiajcie się na niej. Błogosławię. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.